Ogólnie Age of Conflict miało update, więc jak sobie wejdę teraz na przykład w grę, to tutaj w trybie kreatywnym na przykład, nie wiem, czy to było wcześniej czy nie, ale nie przypominam sobie, żeby to było, jest skuteczność bojowa dynamiczna, ale tu nie o to chodzi, ponieważ została dodana gospodarka. Był kompletny rework gospodarki, teraz ją też można bonus dodawać i to dodaje złoto na miesiąc, o ile się nie mylę. Tutaj jest na przykład przychody, przychód z ziemi 7 złota i rdzenie to są 2, a wydatki to jest skuteczność bojowa minus 7 i Polska ma 2 złota na miesiąc przychodu. Jak teraz minie na przykład miesiąc, to dostają po 2 złota, teraz po 5, no. O taki niesamowity update, ale ogólnie ostatnio też była wojna widzów i przez ten update to ta wojna widzów trwała chyba 8 godzin. No, długo po prostu, więc to też mocno na wojnę zmieniło. Można sobie przejść na przykład na Steama i zobaczyć, co tutaj pisze o tym update'cie. Pyk, ważna aktualizacja, Economy Rework. I że tutaj już nie ma tego systemu, żeby wojna była, żeby robić pieniądze podczas pokoju i tracić pieniądze w czasie wojny. No, to też widziałem podczas wojny widzów, że ten system jest trochę inny. O, i też to, co zostało dodane, to jest Major Battles, czyli no takie ważne bitwy. Tutaj jak można zobaczyć, no tak to się mniej więcej prezentuje, że jest jakaś ważna bitwa i później się okazuje, kto zwycięża i ten przejmuje te tereny. To też bardzo ciekawy update, osobiście uważam. No i tutaj jeszcze jakieś bugfixes, coś w tym stylu. No a można się już przenieść do gry i zobaczyć, jak to ogólnie na rozgrywkę wpływa. Więc dobra, ja sobie to odpauzuję. No teraz te państwa ogólnie, tutaj jest mniej złota, te wszystkie państwa są trochę biedniejsze. Jak chodzi o złoto, to najbogatsze państwo to jest Słowenia, która ma 263 złota. Już sobie Włochy w ogóle podbili. Nieprawdopodobna sytuacja. No i tutaj też można zobaczyć te Major Battles. I też państwa tutaj, może Maroko będzie. Państwa, chwila, można dać na przykład taki bonus na Maroko i państwa mogą się tutaj mocno zadłużać. W sensie mogą mieć kasę na minusie, tak samo jak na przykład w Age of History. Więc no, mogę też tutaj na przykład sobie taką Polskę zboostować i zobaczyć, jak sobie Polska w takim momencie poradzi. Też można złoto dodawać, a teraz jak się klika na plusik, to oni dostają po 100 złota. A jak się na minus, to się zabiera im 100 złota, a nie po 1000, tak jak było wcześniej, więc no tutaj złoto teraz, no po prostu państwa mają mniej złota, a tutaj mogę dużo przychodu dodać Polsce i Polska już jest najbogatszym państwem na całym świecie. Chwila, bym to zabrał, ale to muszę cały czas w minus klikać, nie da się tutaj wpisywać wartości, tylko muszę to jeszcze przeklikać 70 razy na ten moment. No i też tutaj można zobaczyć, co się dzieje. Rosja się bije z Kazachstanem, no. Te wojny są tutaj też takie trochę wolniejsze, też dają tą skuteczność bojową dynamiczną, która, o ile się nie mylę, to reaguje na to, czy państwo jest w stanie wojny, czy nie. Jak nie jest w stanie wojny, to ma gorszą zdolność bojową, a jak jest w stanie wojny, to ta zdolność bojowa rośnie. Na przykład Rosja nie ma teraz wojny, ma 2 zdolności bojowej, teraz o, mają wojnę, mają 6 zdolności bojowej, teraz 4, oho i nagle 1. No i ta skuteczność bojowa stara się zwiększać po prostu w momencie, w którym jest jakaś wojna tutaj. Więc nie wiem, tą symulację można doprowadzić do końca i zobaczyć, jak to tutaj wpływa na grę. I też kolejna rzecz, która się zmieniła, też to zobaczyłem, że jak jest wieczna wojna, to te państwa serio mają wieczną wojnę, że one nie biorą ze sobą pokoju, tylko one serio walczą ze sobą bardzo długo. I to jest też coś, co mi się podoba, bo pod koniec wojny widzów dałem między tym dwom ostatnim państwom wieczną wojnę I one się serio biły między sobą aż do końca, a nie, że po czasie podpisywali rozejm, tak jak to było na przykład w Age of Conflict, że w Age of Conflict, no przed update'em, że te państwa po prostu brały ze sobą rozejm, kiedy jednemu się skończyło złoto i trzeba było to złoto po prostu dodawać, żeby ta wojna się po prostu kiedyś skończyła. No na ten moment jest 41 państw, no widać, że te państwa tutaj upadają naprawdę wolniej, też mam tutaj tako ustawione ustawienia. To są, myślę, że najlepsze ustawienia takie pod robienie kontentu i takie też będą na następnej wojnie widzów, tylko skuteczność bojowa wydaje mi się, że będzie na stopniowej, bo stopniowa według mnie jest najlepsza. Taka, że te państwa serio mają jakąś szansę tutaj, że jedno duże państwo ma serio szansę podbić jakieś drugie państwo. O, i też dałem sobie opcję, że wygrany bierze wszystko i tutaj można było zobaczyć, że Polska jak wygrywa jakąś wojnę, to oni serio zabierają wszystkie tereny państwa, które przyjęli, a nie, że to państwo znika z mapy, jeszcze jakieś inne państwa, co nie były w stanie wojny, sobie też przejmują państwo. O, tutaj na przykład Stany Zjednoczone przejęły na przykład sobie całą Kanadę. Po przejęciu ich stolicy, teraz Meksyk podbija Jamajkę, oni też w ogóle, te państwa zobaczyłem, że też jakoś szybciej kapitulują po zdobyciu stolicy, a i też włączyłem sobie opcję zapętlona mapa, czyli na przykład stąd da się dopłynąć na przykład do Nowej Zelandii, że ta mapa jest serio jakby taka bardziej okrągła, czy coś w tym stylu, bo wcześniej tego nie miałem, ja to dopiero na wojnie widzów, która była ostatnio włączyłem. No i 26 państw jest na ten moment. Też chciałbym serio wam pokazać tą wieczną wojnę, jak ona będzie trwać, ale tutaj dwa jakieś ostatnie państwa muszą zostać, a te symulacje już naprawdę trwają dłużej po tym update'cie, więc też nie wiem, jak to będzie wpływało na content, czy ja będę czekał, aż jedno państwo pozostanie, czy nie, bo teraz to serio trwa o wiele dłużej. O, Japonia się bije z Rosją. O, no i tutaj jest jakaś major battle i Rosja sobie ją wygrała. A tu Szwajcaria jaka potężna się stała w ogóle. Liberia sobie podbija Algierię, tutaj Szwajcaria się bije ze Stanami Zjednoczonymi, a Kazachstan się bije tutaj z Rosją. Okej, Rosja tutaj mocno przeatakowała jakoś. Na 20 państw, nie wiem, jak statystyki, złoto to najbogatsze państwo to tylko 5000 złota. Wcześniej to by się wydawało mało. Te wojny też są tutaj, no jak się dwa duże państwa między sobą biją, to tak zobaczyłem, że te wojny pomiędzy tymi dwoma dużymi państwami są serio dłuższe. A teraz Meksyk bardzo blisko podszedł Waszyngtonu tutaj. A ja bym sobie chciał zboostować taki Meksyk. W sensie, to nie jest do końca symulacja taka. Pa, walcz do śmierci, oni się serio będą tutaj bili do końca. O, i przejęli sobie Waszyngton, a bo też jest to burzenie, umożliw burzenie stolic. Na zburzenie stolicy budują wtedy nowe miasto gdzieś na swoim terytorium. Ciekawe, ja to sobie włączyłem, też zobaczymy, jak to będzie wpływało na rozgrywkę. Ale chwilę, jakieś dwa duże państwa. Nie no, na razie jest 13 państw. Poczekam, aż tutaj będzie 1 na 1. I chcę wam pokazać, jak tutaj wieczna wojna trwa. Serio jest o wiele lepsza teraz. O, Japonia może za niedługo upaść, no Japonia już ma tutaj mniej terenów. A tu już Szwajcaria jest w ogóle, jak oni tam się dostali? Jak oni tu się dostali? Halo, jak oni tu jakieś tereny mają? No nie wiem, ciekawe. Teraz Algieria się wbija w Paragwaj. I RPA tutaj jest jeszcze większym państwem. Jeśli chodzi o największe państwo na ten moment, to jest to Rosja. A teraz Rosja się bije z Meksykiem i Meksyk mocno tutaj atakuje. Aha, ja im boosta nie wyłączyłem. No nie wierzę. A sobie podpisali rozejm, to chwila.
6 zdolności bojowej, tutaj też 6 i chwila, wieczna wojna. Walcz do śmierci. Oni się tutaj będą bili, oni nie podpiszą sobie rozejmu jakoś szybko. Oni się tutaj będą bili aż do samego końca. Wyłączę SI państwa, chwila, tutaj pokój chcę, bo ja chcę pokazać to 1 na 1 po prostu. To wyłączę SI państwa każdemu państwu, które graniczy jakkolwiek z Meksykiem. O, i pa, i ta wojna, o, normalnie to już pewnie za niedługo byłby rozejm, a te państwa się tutaj dalej między sobą biją. Rosja ma tutaj też mniej złota, no ale zablokowałem im zdolność bojową. No i pa, oni w ogóle mają minus 300 złota prawie i dalej ta wojna trwa, więc ta wieczna wojna teraz trwa o wiele lepiej i są o wiele lepsze też jakieś metody na robienie kontentu w tej grze, więc to mi się bardzo podoba. Sobie jeszcze Meksyk podbił Grenlandię w ogóle. No ale oni się dalej tutaj z Rosją biją. No i sobie jakoś tam dają radę. A ja też włączyłem tutaj, że widać też dni, że ten czas nie leci jakoś tak mega szybko. I ma to też wpływ na rozgrywkę, ponieważ jak na przykład dasz zdolność bojową losową, ona się zmienia co miesiąc, a w takim momencie miesiąc trwa trochę dłużej, więc jak jedno państwo będzie miało 6 zdolności bojowej, a drugie jedno, to to państwo, które ma 6 zdolności bojowej, może dłużej po prostu powalczyć w lepszy sposób. Póki co minęło 50 lat, ale tutaj widać też każdy dzień, na przykład jak to spowolnię, to jest 15, 16, 17 września. To sobie włączyłem też w ustawieniach i sobie włączyłem też taką kwadratową czcionkę, to się nazywa w ustawieniach. Trochę tak Minecrafta to przypomina tutaj. No i oni się dalej biją, ja tutaj już naprawdę, tutaj już długo siedzę. No, ale tutaj widać też, że są te Major Battles i serio tutaj te tereny się jakoś zmieniają. Więc nie wiem, niech ta wojna trwa, zobaczymy, co tutaj się stanie. Można też tutaj popatrzeć, co się będzie działo tutaj innego, bo jest póki co 8 państw. No jak im jest mniej państw, tym zobaczyłem, że więcej czasu tutaj zajmuje tym wszystkim państwom, żeby na przykład coś zdziałać. Oho, Australia tutaj też się bije z Meksykiem. Chwila, mógłbym sobie powłączać SI tych państw, bo oni też sobie tutaj, no złoto na przykład sobie farmią przecież. Chwila, co ma jeszcze włączone SI państwa? Szwajcaria. To im włączę. Oho, i teraz Peru się mocno wbiło w Paragwaj. RPA tutaj się też bije z Algierią, to ma dominację w Afryce, chociaż tutaj nawet jest jeszcze Szwajcaria. No tutaj ta wojna dalej trwa. Oho, i tutaj nawet, no, Australia jakoś się tam wbiła w ogóle. Nie no, ciekawa wojna w sumie. Z czegoś takiego można by było zrobić, nie wiem, jakieś ciekawe pomysły na filmy już mam w głowie. To się ciekawe pomysły, ale z realizacją mogłoby być gorzej w sumie. Bo raczej wątpię, że jakby ktoś oglądał przez cały czas taką wojnę, to by, nie wiem, się tym emocjonował, że na przykład tu się zmienia front, zaraz no tu się zmienia. Chociaż to też nie taki jest Age of Conflict w sumie też. No więc wszystko z update'u tutaj już przedstawiłem, mi się tak wydaje. Więc mogę jeszcze w sumie odpalić sobie jakąś symulację, na przykład, no mapa świata, rok 1000... Mapa świata klasyczny czy ten? Tu jest 205 państw, a tutaj mniej? Ciekawe. A jaki wcześniej odpaliłem? Aha, to jest na większej mapie. To mogę w sumie to odpalić. I po prostu zobaczymy już tutaj bez boostowania państw, co się stanie. Oj, ta mapa też jest w ogóle o wiele większa. Tutaj jest też więcej przejść na morzu, tak zobaczyłem. Tu jest takie jedno przejście. One może być serio dla niektórych państw jakimś mocnym game changerem. I chwila, tryb kreatywny. Zapętlona mapa jest włączona. Chwila, bo te wszystkie ustawienia mi się zapisują. No to świetnie. A tu się dużo dzieje w ogóle rzeczy. Nie wiem, tak patrzę na tą mapę i co chwilę ktoś gdzieś idzie, nie? Nie wiem, jakieś te ikonki dyplomacji, jakieś te miecze, że niby wojna jest. Ale nie wiem, no co chwilę jakieś państwa upadają, a ja nawet nie zwracam uwagi na to, jakie to upadają. Estonia zniknęła, no ale widać, że tutaj więcej czasu zajmuje tym państw w ogóle, żeby tutaj jakieś państwa poznikały z mapy. Można obserwować Polskę, chociaż dobra, Polska już upadła. Akurat jak o nich powiedziałem. 132 państwa, jest 2035 rok na ten moment. Nie wiem, Mongolia się bije z Chinami, Libia walczy z Egiptem, nie wiem, co tutaj mówić tak naprawdę. A jeśli chodzi o najbogatsze państwo, to jest to Rosja. 1600 zł, no to w sumie całkiem sporo, ale tutaj dochód, nie wiem w sumie, jak to działa. Czemu tutaj na przykład pisze 108? Czemu akurat 108 tutaj pisze? Nie wiem, o co z tym chodzi. Jak oni mają mniejszy przychód, 12, 7, nie wiem. 7, 79,0, teraz taka Brazylia, 82, niby mają 11. Nie rozumiem szczerze tego. A teraz już jest top 100 państw. Wyspy Zielonego Przylądka jak się w ogóle tutaj wbijają w Afrykę. Nieprawdopodobna sytuacja. Iran się bije z Kazachstanem, a tutaj Rosja też mocno sobie rozjechała Europę. W ogóle też na tej mapie większej mało filmów w sumie porobiłem. A tutaj jest naprawdę więcej jakichś ciekawych przejść. Tu są w ogóle dwa przejścia do Afryki, a nie jedno. No w sumie to też wydaje się być ciekawa mapa, ale ona też jest większa. Na poprzednich update'cie, na poprzednim jakby tym, jak wojny trwały i działały, to mniejsze mapy zawsze były takie ciekawsze, bo te wojny były jakoś bardziej dynamiczne, a teraz szczerze to nie wiem nawet, jakie mapy będą lepsze. Może to się jakoś zrówna czy coś? Trzeba będzie to jeszcze poogarniać. Jeśli chodzi o największe państwa, to są Chiny, Kanada, Rosja, Stany Zjednoczone, Brazylia, a takie jakieś państwa z Europy to Francja dopiero. Francja się wydaje być mała bardzo. No więc Europa, no Europa to w ogóle została rozjechana przez Rosję, więc Rosja w sumie można ją tutaj uznać w sumie za Europę. Demokratyczna Republika Konga sobie podbiła Nigerię. No tutaj 63 państwa, dalej się wydaje, że ich jest tutaj dużo. Naprawdę tutaj siedzę i mam wrażenie, że dłużej to wszystko trwa, że po poprzednim update'cie już w takim momencie mogłoby być tutaj o wiele mniej państw. Chociaż może mi się tylko wydawać, bo te na początku, te jakieś początkowe tam państwa to na serio szybko upadały. Teraz Erytrea walczy z Konga, no i tutaj widać te Major Battles zrobiły tutaj trochę robotę dla Demokratycznej Republiki Konga. Okej, podpisali sobie rozejm. Też chyba tutaj nie ma nigdzie takiego trybu, a chciałbym, żeby był, że każde państwo ma ze sobą wojnę. To by też było ciekawe. Jest coś takiego w Age of History 2 i w tej grze wydaje mi się, że to mogłoby być bardzo ciekawe. Ja bym na czymś takim z chęcią zrobił jakąś symulację, bym, nie wiem, nagrał film z tego. Nie no, tu co chwilę ktoś z kimś ma wojnę. Francja w ogóle się odbiła mocno i też mają tutaj jakieś kolonie. Ciekawa sytuacja tutaj się stała. Tutaj Ukraina w ogóle. Czemu Ukraina ma taki kolor? Chyba na żółtym by wypadało zmienić. Chwila, akcja, zmień kolor. O, na przykład coś takiego. Oni się tutaj biją z Rosją. Dziwne te granice mają, ale są już całkiem blisko Moskwy tutaj.
A jeśli chodzi o najbogatsze państwo, to teraz to jest Francja, 5,5 tysiąca złota. No nieźle. Oho, ej, Włochy podbiły Ukrainę, nawet nie zwróciłem na to uwagi. Bo oni chyba mają 33% szans właśnie przez tą opcję tutaj, że po przejęciu stolicy już całe państwo przejmują. Wydaje mi się, że to też będzie jakaś fajna opcja, która może dodać jakiejś dynamiki tutaj do filmów i wojen widzów na live'y czy coś. Też tutaj Francja sobie w ten sposób przejęła Angolę, ale czasem jakieś państwa tutaj nie upadają od razu po tym, jak ich stolica upadnie. A tutaj Pakistan w ogóle walczy, on jest bity z każdej strony. Ej, jeszcze nawet się odbił. Nieprawdopodobna sytuacja tu się wydarzyła, a Włochy jakie duże się stały, najbogatsze państwo, no i trzecie największe. To też tutaj może taka moja teoria, że jak na przykład jest jakieś duże państwo, które graniczy z wieloma państwami, ma cięższą sytuację, bo zawsze miało tak, że tutaj no więcej złota tracili na wojnę, bo byli atakowani od większej ilości stron. Teraz to może działać tak, że te państwa, które są większe, serio mają jakieś tam większe szanse na to, żeby nie upaść. W sensie dalej będą mieli cięższą sytuację, bo mogą być atakowani od większej ilości stron, ale będą mieli jakieś większe szanse na to, żeby się tutaj bronić. Też w ogóle Włochy są bardzo blisko Moskwy. Ciekawe, czy ją zaatakują, to by było ciekawe. No mogliby podjąć próbę. Zobaczyłbym coś takiego, ale teraz tutaj była... No tutaj było dużo major battles w tym rejonie właśnie, pomiędzy Włochami i Pakistanem. Ciekawy system. Ta gra powoli staje się tym, czym ma być, osobiście uważam. Takim po prostu ciekawym symulatorem, ale jeszcze wydaje mi się, że do tej gry na spokojnie idzie dodać jakieś jeszcze większe ilości opcji, na przykład jakiś rework armii, bo na ten moment to jest tylko sama skuteczność bojowa i nic więcej. Tutaj nie ma czegoś takiego jak piechota, czołgi czy coś, tylko sama w sobie jest skuteczność bojowa po prostu i skuteczność bojowa jakieś 4 opcje. To by można było zrobić tak na przykład, żeby wywalić skuteczność bojową i na przykład dodać coś takiego, że te państwa same z siebie będą robiły jakieś tam czołgi, lotnictwo czy coś, będzie można to dodawać, odejmować i one same też sobie będą nad tym działały, no to by było ciekawe. I od tego by zależało, które państwo jest lepsze, bo skuteczność bojowa to też jest trochę losowość, bo na przykład taka Erytrea jakby na przykład znikąd zdobyła 6 zdolności bojowej, a Włochy by na przykład straciły swoją zdolność bojową, to taka Erytrea by mogła łatwo podbić Włochy, a wydaje mi się, że to nie jest do końca to, co... No, armia potrzebuje reworku, myślę, że w tej grze. Fajnie, że gospodarka tutaj też jest, bo tutaj też, no tak jak pokazywałem, tutaj są przychody oraz wydatki, na przykład wydatki, skuteczność bojowa, no czyli państwo jest w stanie wojny, no i jest. Włochy teraz sobie walczą z Hondurasem. Przychody, na przykład przychód z ziemi, rdzenie i na przykład samotny wilk. Jakieś na przykład takie jak duchy narodowe w Hearts of Iron. Ożywienie ekonomiczne, samotny wilk i coś tam jeszcze było. I wydatki na miasta. Chwila, umożliw kupywanie rdzennych miast. Ja sobie, nie wiem czemu miałem to wyłączone, ja też sobie testuję te ustawienia teraz po tym nowym update'cie. Takie najlepsze ustawienia tutaj w trybie kreatywnym, podrobienie filmów. I wydaje mi się, że jak to włączę, oni sobie będą kupywali te rdzenne miasta i na miastach tutaj koniec końców chyba mogą być jakieś mniejsze wydatki. Oj, teraz to włączyłem i tutaj widać, że ciągle jakieś państwo ustanawia sobie rdzenne miasto. Właśnie nie wiem, czy to włączyć, czy nie, bo wcześniej też był taki problem, że te państwa miały złoto, ale zamiast wykorzystać to złoto na wojnę i podbić na przykład cały świat, to sobie ustawiali te rdzenne miasta i No wtedy tracili to złoto i później mieli cięższą sytuację podczas wojny. Więc ja to, nie wiem, miałem włączone, teraz to wyłączyłem też na wojnę widzów przez jakiś czas i nie wiem, czy to ma być włączone, czy nie. Też bym porobił jakieś ankiety na społeczności, jakie tutaj mieć ustawienia, czy na przykład kupywanie rdzennych miast ma być włączone, czy nie. No takie ankiety też mógłbym sobie porobić. Myślę, że to by było ciekawe, żeby tutaj też widzowie bardziej zadecydowali. No ale też tutaj niektóre rzeczy będę musiał sobie samemu poustawiać, bo osobiście uważam, że na przykład tworzenie sojuszy na film w sumie mogłoby być git, czasem bym to włączył, czasem nie, ale na wojnę widzów wydaje mi się, że to powinno być właśnie wyłączone. Oj, też te Major Battles, najistotniejsze bitwy można wyłączyć, ale to jest nowa funkcja, chcę mieć to włączone. No i jeszcze tutaj naprawdę długo siedzę, a jest 17 państw, czyli naprawdę duża liczba państw. No i jak teraz te państwa są większe, to tak ciężej o upadek jakiegokolwiek tutaj z tych państw. Jak jest coś też, co się zmieniło w tym update'cie, a ja o tym nie powiedziałem, to niech też ktoś napisze w sumie w komentarzu. I też dajcie łapkę w górę, suba, wbijcie na serwer Discord i podbijcie film punktami, żeby się film promował. Teraz Pakistan walczy z Rosją. Oho, i podchodzą pod Moskwę. Moskwa została przejęta, no i teraz Rosja nie upada, sobie przenieśli tutaj jeszcze stolicę. Ale nie no, Rosja jeszcze tutaj się jakoś jakkolwiek utrzymuje. No i też w komentarzu możecie w sumie napisać, co sądzicie o tym update'cie. No a tutaj teraz te siedzenie do samego końca dosłownie, no to jest nudniejsze po prostu, tu się mniej dzieje.